Witajcie kochani. Postanowiłam zrobić takiego spontanicznego vloga z naszego lotu, z naszej podróży do Polski, na trasie z Chicago do Zurichu, bo lecieliśmy do Zurichu i nasza podróż z 10-godzinnej przerodziła się w ponad 20-godzinną. Ja jestem już totalnie wykończona, ale już lecimy teraz do Polski, także pokażę Wam, dlatego nagrałam fragmenty w tych różnych miejscach, żebyście, kto ma ochotę, sobie mogli obejrzeć. Już jesteśmy na lotnisku i lecimy na razie do Zurychu, a stamtąd już prosto do Warszawy. I jutro będziemy w Polsce. To jest bardzo przyjemny moment. Właśnie skończyłam montować filmik o mitach na diecie ketogenicznej. Za 10 minut mamy boarding, to się nazywa dobre wykorzystanie czasu. Nie brałam nic do jedzenia na lot, ale wzięłam taką czekoladę, bo tutaj rozdają różne rzeczy, <laughs> ale my oczywiście ich nie będziemy jeść z moim mężem. Więc mamy właśnie tę czekoladę, już ją polecałam kiedyś na Instagramie, ona ma 70% kakao, jest słodzona stewią, nie ma w ogóle cukru, także i w ogóle jest bardzo smaczna moim zdaniem, także z chęcią sobie ją zaraz zjem. To jest posiłek, który wcześniej zamówiłam, kupując bilety, wegetariański. Tutaj jest fasolka z ryżem, z pieczarkami, z warzywami, owoce i sałata. Takie jest śniadanko. Jogurt, sok i dżem. No i niestety mieliśmy opóźnienie i samolocik nasz, o!
Nie lecimy do Warszawy, przegapiliśmy lot.
Endstation. Bitte alle aussteigen.
I zobaczymy, co będzie dalej teraz.
The train is arriving at the final.
Dolecieliśmy jeszcze do Warszawy, bo w Chicago były takie burze, że nas opóźniło start o 2 godziny. Uciekł nam samolot do Warszawy. I czekamy teraz 5 godzin w Zurichu, po czym lecimy do Niemiec i dopiero z Niemiec do Warszawy, ponieważ są wszystkie samoloty zapełnione i nie było już innego połączenia. Także będziemy dopiero bardzo późno, przed północą pewnie w domu. Jesteśmy wykończeni, no ale już chcemy do tej Polski jak najszybciej dolecieć, także taka z przygodami tym razem mamy tę podróż z przygodami naprawdę. Teraz lecimy do Norymbergi po drodze i dopiero stamtąd do Warszawy, ale przynajmniej mamy prawie pusty samolot. Głodna jestem. W Norymberdze teraz wylądowaliśmy, mamy tutaj 1,5 godziny przed odlotem do Polski, a tutaj kurczę jak na złość, ja jestem taka głodna i są tylko pieczywa, jakieś bułki, chleby, bagietki. Nie za bardzo mam tu co zjeść. Książki o zdrowym odżywianiu po niemiecku.
Życzę Państwu miłego pobytu na pokładzie. Very good evening, ladies and gentlemen. On behalf of LOT Polish Airlines, Star Alliance and our partner airlines, we would like to warmly welcome you on board.
Lecimy do Warszawy.
Our captain, Damian Betz, has already shared with you the flight details. My name is Patrick.
Nareszcie lecimy z Norymbergi do Warszawy. Ostatni kawałek i będziemy w Polsce.
Wow, patrz, jak ładnie ten poprzedni.
Nareszcie jesteśmy w Warszawie.
Witamy Państwa na lotnisku Chopina w Warszawie. Zbliża się.
Nie ma to jak na lotnisku w Warszawie. Już nawet zmęczenia nie czuję. Trzymajcie się, kochani. Mam nadzieję, że was nie zanudziłam. Buziaki na razie, pa.